Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym haulu ubraniowym. Nareszcie haul ubraniowy wiosenny i mam dzisiaj dla Was do pokazania dużo takich ciekawych e, ubrań, właśnie raczej typowo wiosennych. Właściwie chyba same góry, bo zamówiłam jedne buty i e, cofnęli mi je, <laughs> bo okazało się, że już ich nie ma na stanie, więc mam same koszule i jedną e, marynarkę. Właśnie potrzebuję czegoś fajnego na górę. E, więc zaraz będziemy sobie to wszystko mierzyć. Powiem Wam szczerze, że na ASOS jest masa takich rzeczy, które na modelkach bardzo mi się podobają i są takie dosyć ciekawe, że w sieciówkach to, to raczej takich rzeczy nie widzę. No ale właśnie ostatnio jak zamawiałam, to, to wszystko na żywo było takie średnie. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Dajcie znać, czy zamawiacie z ASOS. Jestem bardzo właśnie ciekawa, bo w Polsce chyba to, to nie jest tak bardzo popularne jak za granicą. No w każdym razie już tutaj zabieram się za tą wielką paczkę, która mi przyszła. I za wszystkie zakupy, które dzisiaj Wam pokażę, zapłaciłam siedemset, prawie niecałe osiemset złotych. Część rzeczy była na promce, wszystko postaram się Wam linkować na dole. Natomiast jeszcze miałam jakiś dodatkowy kod minus dwadzieścia złotych na nieprzecenione rzeczy. Każda rzecz, którą zamawiacie, przychodzi osobno zapakowana. Zacznę od marynarki. Wczoraj wieczorem już sobie ją e, przymierzyłam, bo wczoraj właśnie wieczorem dostałam tą paczkę, odebrałam ją z paczkomatu. E, trochę są pomięte, wiadomo, natomiast marynarka mega mi się podobała. Ze względu głównie na kolor, ale też dlatego, że ona jest z lnem i to jest ASOS Design. Ona była przeceniona z prawie tam trzystu złotych na sto pięćdziesiąt. E, I to jest właśnie taka typowo letnia marynarka. Nie będę prasować, bo wiecie, to akurat <laughs> niestety będzie musiało prawdopodobnie pójść do zwrotu, bo od razu jak wyjęłam, to tak patrząc na te ramiona stwierdziłam, że będzie e, przyduża. To jest ASOS Petite, czyli dla takich mniejszych, niższych um, osób. E, no i słuchajcie, tak, marynarka, kolor ma przepiękny, natomiast e, moim zdaniem no jest za duża, bo to jest rozmiar trzydzieści cztery, bo tak mi dopasował asystent, więc wiecie, no zrobiłam tak jak kupiłam to, co mi tam właśnie system podpowiadał po podaniu wymiarów. Natomiast moim zdaniem le-, po prostu mniejsza by wyglądała trochę lepiej. Jeszcze trochę Was oddaliłam i to jest taki typowy, wiecie, oversize. Jak sobie podciągnę rękawy, to jeszcze zobaczmy, bo pewnie będę ją tak na luzie nosić. Właśnie mega mi się podoba to, że to jest len, że ona będzie fajna do pracy, ale ona będzie super też do jakichś białych trampek, białych e, sneakersów. Tylko że ja chciałabym na przykład do pracy nosić ją zapiętą, a teraz jak ją zapnę, mm, Nawet wydaje mi się, że w kamerze lepiej trochę wygląda niż na żywo, ale kurde, no nie wiem sama. Wydaje mi się, że ja, ja bym się czuła lepiej w mniejszej, ale też dawajcie znać, jak wy ją oceniacie. Natomiast wymienię ją, dlatego że trzydziestki dwójki jeszcze są na stronie, więc, więc ją zwrócę na ASOS. Macie ten zwrot darmowy, bo podoba mi się mega, tylko że ja bym chciała jednak bardziej tą marynarkę dopasowaną. Trochę dopasowaną, nie? Bo ona nie ma tutaj zaznaczonej talii, ale jednak taki oversize jest trochę duży. Natomiast dajcie znać, co wy myślicie. Kurczę, teraz jak podwinęłam te rękawy, to może... Ale mam też trochę takich marynarek właśnie oversize'owych, a mm, liczyłam na to, że, że ona będzie troszkę mniejsza. Pytanie, czy w, na przykład w ramionach ta mniejsza będzie dobra, bo tutaj jest tak... Ale nie, ostatecznie jak tak patrzę, to myślę, że em, wezmę po prostu rozmiar trzydzieści dwa i będzie super w tej cenie sto pięćdziesiąt złotych. Jeszcze powiem Wam, jak to składowo wypada, bo jest właśnie len, ale pytanie, ile tego lnu jest? pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent e, bawełna i oczywiście sto procent poliester ta podszewka, więc naprawdę uważam, że jest nieźle. Kolejna rzecz to jest taki przeuroczy sweterek. Mm. To jest Miss Selfrige, czyli też taka marka, której chyba nie mam w Polsce. E, kosztował koło stówy, nie pamiętam dokładnie, chyba dziewięćdziesiąt pięć złotych. Ja tutaj mam lusterko, więc tak trochę też zerkam w to lustro. E, bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba, widzę go w bardzo wielu stylizacjach. Jeszcze się zbliżę, zobaczcie, że może trochę delikatnie mi biustonosz prześwituje, ale uważam, że to jeszcze wygląda tak w granicach smaku, że tak powiem, no po prostu gdzieś tam widać zarys. Też nie wciągam spodnie, żebyście mogły zobaczyć, że to jest taki krótki sweterek i ma, jak widzicie, krótki też rękaw, tak właśnie wykończony. No bardzo ładny jest ten haft. Wydaje mi się, że i do spódnic, i do spodni, i do spodni takich paperback, i na bardziej elegancko, i trochę bardziej na luzie. E, mega mi się podoba. Tylko tyle mnie tutaj stopuje, że tak powiem, że to jest dziewięćdziesiąt pięć procent akryl e, i e, poliester i poliamid chyba tutaj jest, żebym Was tutaj nie okłamała. Jak coś, to ja mam rozmiar trzydzieści dwa. Natomiast osiemdziesiąt pięć, przepraszam, akryl, dziesięć poliester, pięć poliamid, więc ten skład jest słaby. Natomiast powiem Wam szczerze, że ja jestem uczulona na akryl i jak w Zarze mierzę akrylowe swetry, to od razu mam włosy całe naelektryzowane i od razu jest nie. Natomiast tutaj nawet się nie zorientowałam, że to jest akryl. Teraz nagrywając dopiero sprawdziłam, co to jest, no i, no i faktycznie akryl, więc jest to drogi sweter, ale z drugiej strony ja też właśnie w Zarze w zeszłym roku takie sweterki widziałam, bardzo podobne, takie bluzki sweterkowe, chyba białe, bo to jest taki kremik, widzicie, jest taka śmietanka, to nie jest biały. I one się mega szybko wyprzedały.
I nigdzie nie mogę czegoś takiego znaleźć, więc wydaje mi się, że ten sweterek sobie zostawię, bo jest naprawdę spoko. A jeszcze Wam tutaj pokażę, myślę, że em, tak, taki element stylizacji, bardzo lubię takie rzeczy. Niby trochę klasyczny, prosty, ale jednak taki. I dalej mam bluzkę, na którą bardzo liczyłam, bo ten trend białych takich pieluchowych bluzek mega mi się podoba, też te tutaj um, kołnierze takie, dekolty. Natomiast e, nie wiem, czy ta bluzka jest taka bardzo szałowa. To też jest Miss Selfrige, ona kosztowała sto pięćdziesiąt złotych, więc dużo. Ja miałam tam minus dwadzieścia procent, bo inaczej bym pewnie nie zamówiła takiej drogiej koszuli w pełnej cenie, zwłaszcza że mm, co tutaj mamy, zaraz Wam też powiem. Ja mam generalnie też rozmiar trzydzieści cztery. Na co dzień w sieciówkach noszę taką typową eskę, natomiast um, no tutaj mam trzydzieści cztery i jest to sto procent poliester. No i właśnie, no tutaj muszę się mocno zastanowić, bo nie wiem, czy, czy jest aż taki szał, żeby ją zostawiać, ale raczej się skłaniam ku temu, żeby ją zwrócić. Jeszcze dzisiaj, jak ją założyłam, jest spoko, bo wczoraj wieczorem tak sobie myślę, kurczę, taka um, niby ładna i ładnie jest wykonana, wiecie, tutaj ten, ten też taki, nie wiem jak to powiedzieć, print, <laughs> jak widzicie. E, wszystko jest spoko, ale jednak jakaś taka, powiem Wam, ten materiał w dotyku jakoś niezbyt specjalny. A jeszcze sobie troszkę wciągnę spodnie. Mm, no tutaj jestem raczej na nie. Jestem ciekawa, czy Wam się ta bluzka podoba, tym bardziej, że akurat to myślę, że będę mogła spokojnie gdzieś tam upolować na wyprzedażach w sieciówkach albo nawet z polskiej marki kupić w podobnej cenie coś lepszego jakościowo, bo mam kilka takich bluzek na oku. Zdecydowałam się ostatecznie na tą, ale em, myślę, że to raczej będę zwracać. A już wiem, jak to się nazywa, to jest Plumetis. Kolejna bluzka i <laughs> to na pewno pójdzie do zwrotu, dlatego że mm, bardzo chciałam coś takiego, wiecie, ciekawego, fajnego na górę, bo lubię takie em, fajne, ciekawe, jakieś też jakiś delikatny taki wzorek. Ja się zbliżę teraz i pokażę Wam. Zobaczcie, tutaj e, są takie kwiatuszki. Różowy, jest pomarańczowy, żółty i zielony, więc naprawdę fajnie to wygląda. Pomimo że to jest beż, zdecydowałam się, bo bardzo często beż mi nie pasuje, wymywa mnie i niedobrze w nim wyglądam, bo ja mam taką oliwkową skórę. Ech, natomiast kurczę, te rękawy są dla mnie trochę za duże. Bardzo lubię bufki, uwielbiam, zwłaszcza w sukienkach, natomiast wydaje mi się, że tu są e, odrobinę mm, przyduże, bo tak to, to sam krój jakby kopertowy mega mi się podoba i bardzo mi się podoba też to, że pomimo, że ten dekolt to jest dosyć mocno wycięte V, to tak naprawdę gdzieś tam y, nie wygląda wulgarnie, tylko naprawdę wydłuża mi szyję, wiecie, schował gdzieś tam biust. No bo jakbym chciała to do pracy założyć, no to nie chciałabym świecić rowkiem, że tak powiem. E, no i jest idealnie tutaj na mnie dopasowane to w talii, bo tu jest taki guziczek w bardzo dobrym miejscu. No i tutaj jak widzicie to wiązanie. Także dajcie mi znać, jak Wam się ta bluzka podoba, bo ona jest naprawdę e, śliczna, natomiast no po prostu ja nie czuję się tak super w niej, więc, e, więc zwracam. E, I dalej, słuchajcie, mam jeszcze dwie takie e, różowe bluzki. Tutaj widzę też ASOS Design, rozmiar trzydzieści cztery. E, jestem mega ciekawa, jak to będzie się na mnie układało, także wskakuję i mam nadzieję, że dekolt nie będzie też za duży. Dobra, słuchajcie, ta bluzka, tak jak przypuszczałam, wygląda przepięknie. Ona ma bardzo fajny odcień różu, w ogóle to jest taki e, pieluchowy, taki brudny róż, ale nie wymywający, tylko taki, o teraz dobrze widać w tym, w tym momencie, w tym świetle. E, trochę tutaj właśnie walczę ze światłem, bo zachodzi i wschodzi słońce, więc tak e, trochę ciężko mi jest dzisiaj dla Was skończyć ten film, ale teraz właśnie widzę, że ona bardzo w aparacie jest dobrze oddana, jeśli chodzi o kolor. E, no i co? Wygląda pięknie moim zdaniem, zwłaszcza tutaj w tej okolicy, bo ona tutaj ma takie po bokach, widzicie, mm, ściągnięcia, takie, tak jest uszyta tutaj, że po prostu bardzo fajnie ta okolica się układa, a tu jest taka dosyć luźna. E, nie chciałabym, żeby właśnie ten dekolt był jakoś zbyt, zbyt duży, bo chciałabym ją na przykład na jakąś imprezę firmową założyć, ale wydaje mi się, że jak ją trochę sobie tak podciągnę, ona nie jest całkowicie ściągnięta z ramion, modelka ją też tak miała, no to mm, to też wtedy ten dekolt się zmniejsza. Kurczę, no nie lubię takich rzeczy, z którymi trzeba kombinować i wczoraj byłam trochę rozczarowana, jak ją przymierzyłam, ale ona mi się tak podoba, że sobie ją zostawię, bo zobaczcie, mogę założyć tutaj jakiś taki podłużny wisiorek, no i powiedzcie, czy to nie wygląda pięknie. Ona może być bardziej na luzie wystylizowana, a może być nawet tak trochę wieczorowo. Em, no, nie wiem, jak to w kamerze wygląda, ale uwierzcie mi, że na żywo naprawdę bardzo fajnie i te rękawy jeszcze takie tutaj bufki, wow, naprawdę super. Zobaczcie, jak to się prezentuje. I ta koszula też chyba coś koło stówy kosztowała, no właśnie, tylko ona ma tutaj takie zaszywki, które mi wyłażą. Oj, oj, oj. No właśnie, ja mam teraz taką bardotkę e, założoną ze względu na te e, ramiona, natomiast równie dobrze możecie założyć stanik, który lepiej zbiera biust. Właściwie zależy, jaki efekt chcecie uzyskać, czy bardziej ten biust schować, czy bardziej wyeksponować. E, więc, e, więc tak. Ale bardzo mi się podoba i myślę, że, że zostawię, że ona mi się przyda na różne okazje. Chociaż nie wiem, czy na imprezę firmową bym ją założyła, teraz tak patrzę. Musiałby być na pewno, musiałaby się gdzieś tak trzymać tutaj. Ech.
Także ewentualnie musiałabym ją trochę przy sobie przerobić. No, ale to, to mam zamiar zostawić, to jest spoko. I ostatnia rzecz z tego zamówienia to jest taka bluzka również różowa i ta była wyjątkowo tania, bo kosztowała trzydzieści dziewięć chyba złotych, też przeceniona z jakiejś dużo wyższej kwoty. To jest tak, że na ASOS jak jest coś już tak przecenione, to po prostu nie ma mojego rozmiaru, te ubrania bardzo szybko się rozchodzą, a czasami jest coś drogiego, co mi się bardzo podoba, wrzucam sobie do ulubionych, czekam na promkę, ale zanim do tej promki dojdzie, to już w ogóle te rzeczy są wyprzedane, więc jakby no, można stwierdzić, że są dosyć drogie, bo prawie każda jedna z tych rzeczy kosztowała s-, po około stu złotych, oprócz tej bluzki. No ale tak to jest, że właśnie tam raczej ciężko kupić coś na promocji takiej większej. E, no i dobra. Mm, ta bluzka ma z kolei taki mocniejszy różowy kolor, jak widzicie. Nie jaskrawy, ale mocniejszy w porównaniu z tą poprzednią. E, no i pytanie, czy ją zostawiać? Nie jestem jakoś tutaj też zachwycona nią. A, bardzo lubię, jak wiecie, takie kopertowe rzeczy. No i tutaj po prostu ma taką zakładkę zapinaną na klamerkę, taką na z paseczkiem, jak widzicie. Więc, więc powiedzmy, że jest kopertowa, jeszcze z taką baskinką. Za baskinkami nie przepadam z kolei, ale ta akurat wygląda naprawdę spoko. E, no i wiecie, no to jest taka bluzka dla mnie letnia, trochę, e, właśnie biurowa, ale gdzieś tam lubię kupować sobie takie rzeczy, które mogę założyć i do pracy, i na co dzień. Zresztą to też jest kompatybilne z takim moim codziennym stylem, bo ja raczej t-sh-, za t-shirtami nie przepadam. Mm, natomiast no pytanie, czy ona robi jakieś takie wow? Nie wiem, tu się muszę zastanowić. Dajcie znać, czy Wam się, e, podoba. Ale jak tak na siebie patrzę, to raczej jestem za tym, żeby, e, jednak ją zwrócić. Tak sobie myślę. Kurde, no nie wiem, może jeszcze zobaczę, jakbym, e, sobie ją wciągnęła w spodnie. Tą baskinkę, wiecie, z wysokim stanem. Teraz tak na szybko to zrobię. E, właśnie muszę uważać, żeby mi się dekolt nie rozchodził, nie? On jest taki na styk na mnie, to też jest jakiś rozmiar trzydzieści cztery. Okej. No i powiem Wam, że jak schowałam tą bluzkę do spodni, to bardziej mi się podoba. Teraz to, to jest naprawdę spoko. Jakoś ta baskinka to taka, e, nie do końca moja. Um, no, powiem Wam, że teraz mogłabym ją zostawić, jak tak patrzę. Nie wiem, dajcie znać, czy ta bluzka jest spoko, czy nie. Dobra, i słuchajcie, to wszystkie moje zakupy, y, całe. Także, mm, trochę było tych bluzek, e, coś było fajnego, coś niefajnego. Pewnie jeszcze zamówienie zrobię, bo będę marynarkę wymieniać, więc wrzucę do koszyka te rzeczy, które, których nie wrzuciłam ostatnio, a chciałam. Miałam je gdzieś tam na oku. E, będę, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie mi kciuka w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach.